Pokolenie Z weszło już na rynek pracy. Jest to zupełnie odmienna generacja od poprzednich, dlatego z pewnością warto zwrócić na nią uwagę. Pokolenie Z, zwane inaczej Zoomerzy, generacja Z, post-millennials, pokolenie, generacja multitasking, ciche pokolenie lub zwane inaczej pokoleniem zombie. Są to pierwsi ludzie dorastający w pełni w scyfryzowanym społeczeństwie. Według większości źródeł to pokolenie osób urodzonych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Dla pokolenia Z cyfrowy świat istnieje od zawsze, od urodzenia. To pokolenie dorastające w świecie nowoczesnych technologii, smartfonów, tabletów. Uznawani są za pokolenie spędzające mało czasu w realnym świecie. Pokolenie Z jest dobrze wykształcone i sprawnie poruszające się w nowych technologiach. Jakie cechy charakteru posiada pokolenie Z? Jakie wartości wyznaje? Na te pytania, jak również na inne związane z pokoleniem Z, usłyszycie Państwo podczas Czerwca z Bankiem Spółdzielczym. Zapraszam serdecznie.